Teraz w mediach szumnie się mówi automatyzację, automatyzacja, no ale co to jest? E, I najłatwiej powiedzieć na przykładach. Więc przykładem automatyzacji, którą może zrobić każdy prawie przedsiębiorca, który nie ma wdrożonych narzędzi do rejestru faktur, okazuje się, że bardzo wiele przedsięb- bardzo wielu przedsiębiorców po prostu te faktury przyjmuje i wkłada do segregatora. Natomiast możemy to zrobić trochę efektywniej i na przykład my mamy taką automatyzację, że jak ktoś wysyła fakturę, skan faktury na faktura małpy, małpa, przepraszam, adres mojej firmy, automatyzacja przyjmuje tą fakturę. Jeżeli faktura jest nieczytelna, bo ktoś zrobił zdjęcie faktury, jakiegoś paragonu w dalszej e, perspektywie, to idzie to do programu O C R A I. A I sprawdza, co jest na tej fakturze, wysyła to do czatu G P T, czat G P T analizuje, kto wystawił fakturę, co na niej jest, jaki jest koszt i przypisuje bardzo ważne kategorie. Jaki jest wydatek, czy to jest e, koszt biura, czy to jest wynagrodzenie, czy koszt chemii, czy, czy kawa. E, To potem jest zapisywane na dysku Google'a, e, dana faktura jest w arkuszach Google'a i my, uwaga, live wiemy, jakie mamy aktualne koszty w firmie, jak to sobie porównamy z przychodami, to na przykład wiemy dokładnie w tym momencie, jaki zapłacimy podatek V A T. U nas ciekawostka była taka, że nasza księgowa na koniec miesiąca wysłała informację: dobra Marek, jest tyle i tyle V A T-u do zapłaty, ja już chcę robić przelew, potem zorientowałem się, że przecież ja sprawdzałem wczoraj, ten V A T powinien być znacznie niższy. Więc moja automatyzacja się nie pomyliła, księgowa się niestety, co się zdarza, oczywiście błąd ludzki. Więc automatyzacje mają to do siebie, że się, jeżeli są dobrze zrobione, się nie mylą. I na przykład ten, ta automatyzacja pomogła mi tam oszczędzić nadpłatę kilkudziesięciu tysięcy złotych V A T-u. I jeżeli mówię komuś o tym, że tak faktury można analizować, no bo koszt analizy jednej faktury to jest, nie wiem, jedna dziesiąta centa, może nawet mniej. To jest fajne rozwiązanie, działa dość, dość szybko i sprawnie. To jest przykład automatyzacji, czyli rejestr faktur i na bieżąco wiemy, jakie mamy koszty w firmie i na przykład ile w danym miesiącu albo w danym półroczu wydaliśmy na kawę, bo mało kto to rejestruje tak naprawdę, nie musimy się pytać księgowej.
Mhm. Mhm.